Kropla krwi darem życia to hasło konferencji, która odbyła się 7 marca w Powiatowej Hali Sportowej przy Ostrowskim Liceum Ogólnokształcącym imienia Mikołaja Kopernika. W ramach konferencji odbyły się wykłady i panel dyskusyjny, przygotowano także stanowiska do rejestracji w bazie dawców szpiku, a przed halą w krwiobusie można było oddać honorowo krew. Spotkanie miało na celu uświadomienie społeczności problematyki związanej z krwiodawstwem, krwiolecznictwem i transplantologią od strony etycznej, medycznej, religijnej i społecznej, a także zrozumienie zjawiska śmierci i problemów związanych z poborem organów do przeszczepu. Kolejnym bardzo ważnym celem było pozyskanie jak największej liczby dawców krwi oraz potencjalnych dawców szpiku, a także wywołanie refleksji na temat możliwości niesienia pomocy drugiemu człowiekowi przy pomocy własnej krwi. Pomysłodawcą wydarzenia był nauczyciel biologii Tomasz Falkowski.
Wydawać by się mogło, że zorganizowanie konferencji naukowej w szkole w zasadzie miałoby tylko wymiar edukacyjny. Ale do końca prawdą to nie jest. Edukacja oczywiście jest ważna, szczególnie w aspekcie ratowania ludzkiego życia. Chcieliśmy przełamać pewne bariery, które istnieją w społeczeństwie poprzez dotarcie do młodej grupy odbiorców, jakim są uczniowie nie tylko naszej szkoły, ponieważ zaprosiliśmy również uczniów ze szkół powiatu. I celem była oczywiście edukacja, jak przystało, jak już wspomniałem, na konferencję naukową realizowaną właśnie w takiej instytucji jak szkoła, ale przede wszystkim uświadomienie możliwości pomagania dzisiaj choremu człowiekowi wobec współczesnej medycyny i współczesnych metod ratowania życia. Tutaj mam na myśli oczywiście krwiodawstwo i krwiolecznictwo jako jeden z elementów tej konferencji. Chcieliśmy pokazać, że krew jest bardzo ważnym i dzisiaj bardzo potrzebnym elementem w terapii medycznej i generalnie zawsze jest więcej potrzebujących niż dających tę krew, dlatego taka akcja potrzebna jest po to, żeby tej krwi było jak najwięcej. Myślę, że ten cel osiągnęliśmy oczywiście w jakimś stopniu. Drugim celem była edukacja w zakresie transplantologii. Tu szczególnie położyliśmy nacisk na przeszczepy szpiku i komórek macierzystych. Wynika to też z tego, że zapotrzebowanie na dawców niespokrewnionych jest ogromne. Okazuje się, że co 40 minut w Polsce ktoś słyszy diagnozę białaczka, a pacjenci, którzy wymagają przeszczepu, tak naprawdę w 25% znajdują dawcę w rodzinie, a 3/4 potrzebujących szuka tych dawców na świecie.
Dlatego chcieliśmy powiedzieć, że można zapisać się do takiej światowej bazy dawców, że to nie boli, że to nie jest niebezpieczne, że to nic nie kosztuje i że nie powoduje żadnych powikłań medycznych w stylu paraliż kręgosłupa czy inne poważne schorzenia z tego wynikające. Chcieliśmy po prostu przełamać pewne mity, które panują w społeczeństwie, szczególnie właśnie w zakresie przeszczepu szpiku.
Pierwszy wykład poprowadziła Magdalena Gudzińska-Adamczyk, lekarz epidemiolog, kierownik gabinetów lekarskich Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Warszawie. Magdalena Gudzińska-Adamczyk mówiła o krwiodawstwie i o preparatach krwiopochodnych. Następnie Maja Witowska-Rubaszek, która jest koordynatorką do spraw rekrutacji dawców Fundacji DKMS i koordynatorką projektu edukacyjnego Komórkomania, wytłumaczyła, jak działa baza dawców szpiku i powiedziała, kto może zarejestrować się jako potencjalny dawca.
Chciałam z całego serca podziękować za zaproszenie na konferencję w Liceum Kopernika. To ogromna przyjemność spotkać ludzi, którzy chcą pomagać innym, chcą tą chęcią zarażać młodzież. Jesteśmy przeszczęśliwi, że dzięki dzisiejszemu wydarzeniu kolejne osoby dołączą do bazy potencjalnych dawców krwiotwórczych komórek macierzystych i szpiku, że były też osoby chętne do oddawania krwi w krwiobusie. Dla mnie osobiście, jako pracowniczki fundacji, największą wartością jest to, że naszej opowieści o dawstwie szpiku i o tym, dlaczego warto pomagać, towarzyszyła nasza biorczyni Klaudia, która żyje dzięki temu, że drugi człowiek, którego nie znała, był gotowy pomóc ratować jej życie. O tym jest dawstwo krwiotwórczych komórek macierzystych, o bezinteresownym odruchu serca, pomocy, gotowości. To tylko chwila, by zarejestrować się do bazy potencjalnych dawców. To czasem jeden telefon, a dla drugiego człowieka to po prostu życie. Zachęcam, zgłaszajcie się, rejestrujcie. Dziękuję wszystkim organizatorom, młodzieży, wszystkim osobom zaangażowanym w to wydarzenie.
Trzeci wykład o śmierci mózgu poprowadziła Katarzyna Zakrzewska, lekarz specjalista w dziedzinie anestezjologii i intensywnej terapii oraz zastępca kierownika OJOM w szpitalu w Ostrowi Mazowieckiej. Na koniec dr Dariusz Tułowiecki, socjolog, teolog, pracownik Instytutu Nauk Socjologicznych Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie oraz Zakładu Edukacji Medialnej i Sztucznej Inteligencji w Instytucie Badań Edukacyjnych w Warszawie, opowiedział, jak duży wpływ na zdrowie psychiczne ma dokonanie rekonstrukcji ciała.
W konferencji wzięła również udział pochodząca z Małkini Górnej Klaudia Kalbarczyk. Klaudia kilka lat temu zmagała się ze śmiertelną chorobą. Przeszczep uratował jej życie.
Dokładnie 5 lat temu w marcu usłyszałam diagnozę. Niedokrwistość aplastyczna, postać ciężka z klonem nocnej napadowej hemoglobinurii. Brzmi dziwnie, prawda? Dla mnie brzmiało to totalnie nierealnie. Jak się później okazało, w polskim języku, jak dla mnie, chodziło o to, że mój szpik przestał produkować niezbędne składniki krwi, takie jak płytki krwi, czerwone krwinki, białe krwinki. Mijał czas, a ja słabłam. Okazało się, że będę potrzebowała przeszczepienia szpiku. Na szczęście dla mnie dawca się znalazł. Gdzieś w Polsce chodzi po świecie mężczyzna 4 lata starszy ode mnie, który oddał mi ten szpik. Dzięki niemu tutaj jestem i żyję. Jestem bardzo wdzięczna, że przeżyłam i wygrałam walkę z chorobą. Chciałabym też wszystkim powiedzieć, że aby oddać szpik, to nie jest tak, jak niektórzy jeszcze myślą, że pobranie szpiku jest z kręgosłupa. Nie, to jest totalny mit. Pobranie szpiku wygląda tak jak przysłowiowe pobranie krwi. Jestem szczególnie wdzięczna tutaj społeczności uczniowskiej, szkolnej za zaproszenie. I właśnie oni organizowali dla mnie kiedyś pobory krwi, rejestrację do fundacji DKMS i bardzo wspierali mnie w całym moim procesie leczenia i jestem wszystkim bardzo wdzięczna za pomoc.
Kolejnym punktem konferencji był panel dyskusyjny, podczas którego prelegenci odpowiadali na pytania słuchaczy. Na koniec dyrektor Liceum Ogólnokształcącego Monika Kuziak wraz z Tomaszem Falkowskim podziękowali wszystkim, dzięki którym udało się zorganizować konferencję, prelegentom Klaudii Kalbarczyk, patronom honorowym, instytucjom, które wsparły wydarzenie oraz Bankowi Spółdzielczemu w Ostrowi Mazowieckiej, sponsorowi wydarzenia.
Zdrowie i życie ludzkie to rzecz najcenniejsza. Dowiadujemy się o tym dopiero w momencie, kiedy nam go braknie albo naszym bliskim potrzebna jest pomoc. Niesamowicie cieszymy się, że mogliśmy być częścią tak wspaniałej inicjatywy, pięknej, emocjonalnej konferencji naukowej. Jeżeli uratujemy tym chociaż jedno ludzkie istnienie, to warto było. Jeżeli wzbudzimy chociaż w jednej młodej osobie refleksję nad tym, że może pomagać innym, to też uważamy, że warto. Zwyczajnie pomagajmy innym. A Bank Spółdzielczy w Ostrowie Mazowieckiej zawsze będzie wspierał tego rodzaju inicjatywy. Dziękujemy pięknie wszystkim, którzy wzięli w niej udział. Dziękujemy wszystkim, którzy oddali krew, zarejestrowali się jako potencjalni dawcy, tym, którzy zorganizowali tą piękną konferencję, prelegentom.
Życzymy wszystkiego najlepszego wszystkim ludziom dobrej woli i dziękujemy za to, że mogliśmy być częścią tej pięknej inicjatywy.
Czy nam się to udało? Mam nadzieję, że tak. 31 osób zarejestrowało się dzisiaj jako potencjalni dawcy szpiku. Być może nigdy do nich ten telefon nie zadzwoni, być może zadzwoni za rok, a może już za miesiąc będzie ten człowiek potrzebny, żeby uratować życie innemu człowiekowi. To jeden z tych celów, które chcieliśmy osiągnąć i w jakimś stopniu nam się to, mam nadzieję, udało. Jest też taki margines tego, co chcieliśmy osiągnąć w postaci tego, że młodzi ludzie dzisiaj są tak naprawdę edukatorami. Nie tylko my ich edukujemy, ale oni są w stanie przenieść tę wiedzę, którą uzyskają chociażby na takiej imprezie jak konferencja naukowa, przenieść dalej. Dzisiaj jest tak, że młody człowiek wraca do domu i edukuje swojego rodzica, swojego sąsiada, swojego znajomego. Chcemy, żeby ta idea poszła szerzej, dalej, żeby jak najwięcej ludzi miało świadomość, że może pomóc drugiemu człowiekowi i to w zupełnie prosty, łatwy i na pewno nie niebezpieczny sposób. I takie cele nam przyświecały przy organizacji tej konferencji. Mam nadzieję, że zostały one osiągnięte w stopniu zadowalającym. Być może te efekty będą widoczne dopiero trochę później. Być może ktoś, kto dziś bał się zarejestrować, może miał wątpliwości, teraz w domu będzie miał nad czym myśleć i zarejestruje się jutro lub za miesiąc. To są, mam nadzieję, te sukcesy tej konferencji, które będą widoczne później, ale być może już nie będziemy o tym wiedzieć.
Podczas trwania konferencji krew oddało 16 osób, a 31 osób dokonało rejestracji w bazie dawców szpiku Fundacji DKMS. Miłym muzycznym urozmaiceniem konferencji były występy zespołu Hot Muzycy z Twojej okolicy.